Przyszła do nas paczka z nowościami od Harper Kids, czyli zobaczcie, co nowego przygotowała Akademia Mądrego Dziecka. Jest to też świetny pomysł na prezent mikołajkowy. Pierwsze, co Wam pokażę, to puzzle, czyli coś, co teraz jest u nas non-stop w użyciu. I mamy dwie wersje, są zwierzątka i pojazdy. Są to tak fantastycznie stworzone książeczki, które są zapinane na magnes i w momencie, gdy otwieracie, macie tutaj taką przestrzeń, gdzie możecie chować sobie te puzelki. Puzzle są z bardzo fajnej tektury, także są wytrzymałe i dziecku jest ciężko je zniszczyć. I mamy tutaj książeczkę, gdzie są właśnie realistyczne obrazki zwierzątek i dopasowujemy w odpowiednie miejsce właśnie takie puzelki. Taka książeczka oczywiście świetnie ćwiczy motorykę małą, także bardzo polecam. Wersja z pojazdami jest zbudowana dokładnie tak samo i również mamy tutaj w tej części 12 różnych pojazdów do uzupełnienia w tej wersji puzli. I kolejna propozycja, czyli książeczka zapachowa. Tutaj mamy na każdej stronie otwierane okienko, gdzie wystarczy potrzeć palcem i jest bardzo intensywny zapach. Bardzo to Olgę śmieszyło. Niesamowicie lubi oglądać tą książeczkę, wąchać te wszystkie zapachy, także super sprawa dla maluchów. I ostatnia pozycja, czyli książeczki, które każdy z nas zna, czyli Akademia Mądrego Dziecka z ruchomymi elementami oraz takimi błyszczącymi stronami. Bardzo one interesują Olgę, bardzo jej się podobają. Tutaj oczywiście też jest dużo elementów, które można sobie wyszukać, poopowiadać, także polecam. Jestem ciekawa, która z tych pozycji najbardziej Was zainteresowała i co Wam się z tego najbardziej spodobało.